Jesteśmy w miejscowości Muczne. Jest przed kościółkiem pod wezwaniem świętego Huberta. Jest to kościółek drewniany, wybudowany w dwa tysiące piętnastym roku i wszystkich zapraszamy tutaj do odwiedzin tego kościółka, który powstał dzięki, dzięki życzliwości i sercom wielu, wielu ludzi, którzy zaangażowali się w budowę tego drewnianego kościółka, bo jest tu miejscowość, gdzie mieszka nas w sumie przez cały rok około trzydzieści osób i dzięki ludziom, ludziom, którzy chcieli się zaangażować, chcieli otworzy-, chcieli otworzyć swoje serca, powstał tak piękny kościółek. Pomysł na budowę tego kościółka powstał w dwa tysiące siódmym roku, kiedy to z poświęcenia kościoła w Tarnawie wracał ksiądz arcybiskup i jadąc, wracając już z tego poświęcenia, jadąc tutaj koło tego terenu, mówił, że przydałoby się tutaj wybudować kościółek. Chcieliśmy, aby ten kościółek tutaj był, patronem tego kościółka był święty Hubert, dlatego że tutaj generalnie mieszkają leśnicy, ludzie, którzy pracują w lesie, którzy pracowali w lesie, a święty Hubert jest patronem nie tylko myśliwych, ale jednocześnie leśników. Po tym, jak ksiądz arcybiskup jakby poddał pomysł budowy tego nowego kościółka, to ksiądz Marek Typrowicz, proboszcz tutaj z parafii w Ustrzykach Górnych, podjął działania, aby rozpocząć budowę, aby tu gdzieś w okolicach jak najbliżej miejscowości powstał taki kościółek. Dzięki dużemu zaangażowaniu i pomocy Zastępcy dyrektora regionalnego, dyrektora Mareckiego, udało się ten kawałek ziemi tutaj przekazać na rzecz parafii. Jak doszło do tego, że ziemia została przekazana, to rozpoczęto już pełną parą w sumie przygotowania do budowy, czyli były prowadzone prace związane z projektem, przygotowaniem terenu. Ksiądz zrobił spotkanie i zawiązał się komitet budowy kościółka. I to wszystko rozpoczęto w dwa tysiące trzynastym roku. Na takim spotkaniu jesienią zostało, zostaliśmy wybrani, ja i, i kolega mój, taki Krzysiek Gądek. I w sumie od tego momentu można powiedzieć już żeśmy zaczęli organizować, szukać wykonawców, organizować e, drewno do budowy tego kościółka. Znałem jednego z e, wykonawców z tej firmy. Jest to firma e, rodzinna, budują to e, panowie z rodziny, rodzina Rychtarczyków. My to ogólnie ich mówimy górale. To jest rodzina Rychtarczyków, która też między innymi jest związana z, tutaj z Mucznym, bo kiedyś senior Franek budował, pracował tutaj w lesie, piłą w le, robił. Później zajęli się budowami domów i ten kościółek to jest ich pierwszy kościół, który budowali z drewna, bo wcześniej budowali kościół w Lipiu, ale wybudowali bardzo dużo domów drewnianych. I jak pojechaliśmy tam, to udało się nam ich może nie, nawet nie nakłonić, bo oni dość chętnie podjęli się budowy tego kościółka. Trudno wymienić wszystkich, bo, bo tak dużo ludzi się zaangażowało w, w budowę tego kościółka, że no, wymieniając pewnie bym wielu yy, pominął, ale bardzo duża grupa ludzi yy, coś się dołożyła. Między innymi ten ołtarz to jest dar jednego z naszych pracowników drewno, yy, jednego z naszych pracowników nadleśnictwa. Figura świętego Huberta, która jest jego yy, wykonana, przez niego wykonana, jest oryginalna tutaj. To jest oryginalna jego figura świętego Huberta.
Załatwił nam tam jakieś z zamku z Grudziądza jakieś tam lichtarze, nie, te świeczniki, źle mówię lichtarze, świeczniki. To obrazuje, jak wiele, wiele rzeczy zostało podarowanych. Zrzuty, które tutaj są, z których są wykonane żyrandole, to jest dar ludzi. Tutaj nikt, ani jeden zrzut nie został kupiony. To wszystko podarowali ludzie i tymi zrzutami nawet zapłacili za wykonanie tych żyrandoli. Czyli jest to całkowicie dar ludzki. No mówię, trudno tu jest określić wszystkich ofiarodawców. Jest tu duża praca też oczywiście księdza, który w tym okresie odwiedził pięćdziesiąt parafii, gdzie przypuśćmy, jeżeli było przeciętnie siedem, siedem kazań w ciągu jednego dnia, to można sobie wyobrazić, jaki to jest wysiłek, żeby objechać tyle parafii, wygłosić te kazania. Myśmy byli gdzieś na około dwunastu parafiach, gdzie staliśmy tylko z koszykami, zbieraliśmy pieniądze, a po całym dniu byliśmy mocno zmęczeni, bo to się wyjeżdżało o godzinie tam czwartej rano, trzeciej rano, szóstej rano, bo chodziło o odległość, trzeba było gdzieś tam dojechać i wracaliśmy niejednokrotnie dziesiąta, jedenasta, dwunasta w nocy. Zaangażowanie tutaj naszego nadleśniczego, pana Mazura, który jakby prosił leśników, firmy współpracujące z nami o pomoc, wszelką pomoc, jaką my, o jaką myśmy się zwracali. Kościółek jest postawiony, be, można powiedzieć, bez gwoździa. To jest wszystko czopowane, to jest na dyblach. To jak można zauważyć, że robota jest bardzo precyzyjna. To oni są naprawdę jednymi z lepszych fachowców. Jako budowniczowie domów są rozchwytywani. U nich w kolejce się stoi, czeka się w kolejce po dwa lata, żeby rozpoczęli budowę. Więc tak nam jakoś się udało, że, że no, natrafiliśmy na taką grupę, że zechcieli nam wybudować ten kościółek i to można zauważyć w tym wykończeniu, jak precyzyjne są dokonane te cięcia, te, te wszystkie czopy. Inna firma nam robiła omszenie, ale to też firma, która jest tam w jakiś sposób spokrewniona z, z tą rodziną Rychtarczyków i ta każda część jest osobno zrobiona. To są, to jest e, wióry z drewna zakręcane tak na palec, wkładane w te szpary i dobijane. Każda jedna część to jest osobno robione. I tak jest od wewnątrz zrobione i tak jest od zewnątrz zrobione. To każde jedno, wszędzie jest tak Wplatane. E, mamy to zapuszczone takim środkiem specjalnym, sprowadzanym z, e, z Niemiec, który mogę już sam osobiście powiedzieć, że jest bardzo dobrym środkiem konserwującym, dlatego że sam robiłem sobie elewację koło domu i niechcący wylała mi się to ropa kopalnianka taka. To normalna ropa wsiąkłaby w drewno, mimo zabezpieczenia zostawiałaby plamy. A tam, gdzie było właśnie to pomalowane, nie zostało żadnych plam, więc w ogóle drewno już jest tak zabezpieczone, że nawet taka ropa nie wsiąka w drewno. Zapach tego kościółka się bierze z drewna, jakie tu zostało użyte. Zostało użyte drewno modrzewiowe i jodłowe. To czerwone takie drewno to jest modrzew, a to jasne to jest jodła. Na tym terenie kiedyś przed, przed wojną budowano dużo domów, przede wszystkim z jodły, bo to jest normalny gatunek, który tu występuje, więc z jodły budowano domy, jak i z modrzewia. Modrzew, on daje piękny kolor taki, także jakby naturalna czerwień jest, to, to nie jest malowane niczym sztucznym, to jest naturalna barwa drewna, więc stąd się bierze taka kolorystyka. Nie mieliśmy możliwości całego kościółka postawić z modrzewia, bo po prostu nie mamy na tym terenie na tyle modrzewia. Nie mieliśmy, żeby, żeby cały kościółek powstał z modrzewia. A mamy tutaj ławki z jesiona i na każdej ławce jest popiersie zwierząt, które tutaj najczęściej występują, czyli tu mamy, mamy dzika, mamy niedźwiedzia, mamy jakiegoś orła, mamy wilka, tutaj mamy żubra, tutaj dalej mamy orła, mamy rysia, no i mamy jelenia, który jest tu najpopularniejszy. To jest nawet dar od właśnie naszych pracowników Nadleśnictwa Stuposiany, ta ławka. Ten żyrandol waży osiemdziesiąt i pół kilo. W środku, bo często wierni przychodzą i boją się nawet stanąć pod tym żyrandolem, bo boją się, że to się urwie. Pod, przez środek tego wszystkiego idzie lina, normalna lina stalowa i to wisi na tej linie, także nie ma tu żadnego niebezpieczeństwa, żeby coś się tu stało. To są zrzuty zebrane w Bieszczadach, bo to jest przez ludzi, którzy gdzieś tu pozbierali i, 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 i przynieśli. Niejednokrotnie były takie osoby, które Miały te zrzuty przez dwadzieścia parę lat, trzydzieści gdzieś tam nazbierane w lesie. Jak normalnie nie sprzedawali dla, dla żadnych tam e, kupców, ale jak przyszło, że do kościoła oddali wszystkie zrzuty i to część tych zrzutów to właśnie ich tutaj zbiory, które są tutaj z tego naszego jelenia karpackiego. Tutaj zrobiony jest z dwóch stron po bokach chór i tu naprzeciw. Chcieliśmy też wykorzystać ten, tą przestrzeń, żeby jak największą liczbę osób tutaj można było zgromadzić, dlatego że zimą jak nas jest tutaj trzydzieści osób, to my się mieści trzydzieści do kościoła, generalnie chodzi tam dwadzieścia parę, więc mieścimy się w ławkach, ale jak przychodzi okres turystyczny, to, no to w takim kościółku jest i, i, i sto pięćdziesiąt osób, więc e, zrobiliśmy, taki był pomysł, żeby powstały te ten, e, chórki tutaj takie po bokach. Jednocześnie są one przeciwwagą dla e, śniegu, bo żeby ten kościół się kiedyś, mówiąc tak prosto, nie rozjechał, to trzeba było zrobić przeciwwagę. Dlatego te e, belki podtrzymujące, które wychodzą na zewnątrz, one tam podtrzymują dach, a jednocześnie tutaj są wpuszczone i są zablokowane, tak żeby właśnie nie dochodziło do roz, rozjechania się kościoła. Bo byliśmy w momen-, był taki moment, kiedy jeździliśmy, oglądaliśmy różne kościoły, to byliśmy w takim kościółku, gdzie nie było właśnie e, zrobione tej przeciwwagi, tylko dach bezpośrednio stał jakby na ścianach nośnych i te pierwsze belki były już tam wychylone na zewnątrz. Już ten kościół, jakby ten dach się rozjeżdżał. Tutaj nie będzie takiej możliwości, dlatego że jest to wszystko połączone w ten sposób i zrobiona taka przeciwwaga. To, co to widać, to są ozdoby, to nie są gwoździe, ale, albo nie ma żadnego kamuflowania e, jakichś gwoździ. To są po prostu ozdoby. Tak jak wcześniej powiedziałem, ten kościółek jest zrobiony bez gwoździa praktycznie, bo zawsze gdzieś tam coś trzeba użyć gwoździa, to nie jest tak do końca, ale konstrukcja główna jest wszystka na czopach. To wszystko jest czopowane, odpowiednio zacinane, pasowane. To, to widać, żeby, że nie ma żadnych tutaj szpar. To wszystko jest tak dokładnie, precyzyjnie przez nich zrobione, że tu nie ma szpar, tu nie ma żadnych luk. Więc widać fachowość i precyzję tych ludzi i zaangażowanie.
Oprócz tego, że ma to bardzo ładnie wyglądać, to omszenie, to ono ma konkretne zadanie. Drewno, zsychając się, osiada. I ta, to mszenie ma za zadanie te przerwy, które są, były po to pozostawione, żeby one się pomału, pomału, jak się będą zsychać i drewno będzie osiadać, to żeby tu były przestrzenie, żeby jedno drewno do drugiego nie, nie dotykało. Czyli oprócz samej izolacji i wyglądu, to ono ma określone właśnie zadanie. To ma służyć temu, żeby to drewno swobodnie mogło osiadać. Dlatego na przykład nad oknami te futryny, które są, są takie duże przestrzenie zostawione i to mszenie jest takie grube. Po to, że jak drewno zacznie osiadać, to ta przestrzeń jest potrzebna po to, żeby tam to się zmieściło, żeby się nie oparło bezpośrednio na tej futrynie, bo ta futryna jakby się na niej oparło, to ten ciężar w pewnym momencie by spowodował, że te okna by się pokręciły, często można by było ich nie otworzyć lub nie zamknąć, a wręcz by mogły popękać szyby. Bo w tej całej jakby futrynie tu jest taka przestrzeń zrobiona i te belki mogą swobodnie osiadać, wysychać i osiadać i tam się przemieszczać. Tam jest frez zrobiony. To swobodnie przechodzi w dół, nie, nie powodując e, jakichś zniekształceń. To jest tajnik właśnie tych panów, którzy to robią, bo oni, oni wiedzą, ile centymetrów e, ten kościółek osiądzie. Mówili nam, że on będzie około dwunastu centymetrów niższy za ileś tam lat, tam za siedem osiem lat on będzie o, o, o tych parę centymetrów niższy, a to się właśnie wiąże z tym, że to muszą być przestrzenie. Jak i nad oknami, tak i nad drzwiami. Jest to specjalnie zrobione po to, żeby nie doszło do jakichś odkształceń. Tu mamy kamień węgielny, który był, jest przywieziony z Rzymu, był poświęcony. Tu tablica upamiętniająca dzień poświęcenia e, kościółka tego naszego. I tak jak jest tutaj napisane, że to jest dzięki ofiarności i życzliwości kapłanów i wiernych całej Polski. To, co mówiłem, że jeździł ksiądz po całej Polsce i Polonii, szczególnie z Londynu, i leśników, i, i tutaj miejscowej ludności, która tu, którzy wszyscy się zaangażowali. Tu nie było ani jednej osoby, która by się nie chciała zaangażować. Wszyscy się zaangażowali w to, w tą budowę tego kościółka. Dlatego zapraszamy wszystkich w to piękne miejsce, jakie są Bieszczady, jakie są nasze góry. E, Teraz można, jak na wstępie zapraszałem do kościółka, tak teraz jeszcze zapraszam, oprócz kościółka to do centrum Promocyjnego. Jest tu hotel, gdzie jest sto dwadzieścia miejsc, czyli praktycznie każdy znajdzie nocleg. Jest z tyłu muzeum e, takie przyrodnicze i odpoczywając tutaj w Bieszczadach, odpoczywając akurat nie w tym zakątku, będzie można skorzystać z pięknego hotelu, dowiedzieć się od leśników, bo będą organizowane wycieczki po lesie, o, o tej naszej przyrodzie, która tutaj jest, o, o tych gatunkach zwierząt, roślin, ptaków, które tu występują, albo na końcu, albo przed, uduchowić się, poprosić Boga o zdrowie, żeby można było te piękne nasze góry zwiedzać, łącznie z naszym ośrodkiem.
Zresztą, panie leśniczy, las to jest też świątynia.
Las to jest wielka świątynia i to jest taka naturalna świątynia. I kto potrafi się modlić w kościele i to zobaczy tego Boga, jak wejdzie tylko do lasu, to w każdym stworzeniu zobaczy tą, tą świątynię. To, co tutaj nam, dla tych, którzy nie wierzą, nie wierzą, to mówię, że natura stworzyła, a dla tych, którzy wierzą, to mówię, że to Pan Bóg stworzył po to, żebyśmy tu mogli żyć i odpoczywać.
Kościół Muczne to jest kościół dojazdowy parafii Ustrzyki Górne. Parafia Ustrzyki Górne powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i to istnieje teraz chyba osiemnaście lat będzie, trzeciego maja. Wcześniej to była parafia Lutowiska i kościoły, które powstały w Ustrzykach Górnych i Pszczyńach, zostały budowane przez ówczesnego proboszcza w Lutowiskach księdza Stanisława Leję świętej pamięci. On właśnie w latach osiemdziesiątych chciał tutaj rozwinąć duszpasterstwo dla miejscowych ludzi. Dużo tutaj mieszkało y, pracowników leśnych i przybywało turystów. I również on wtedy, wtedy już za, zaczęły się msze święte w Mucznym w hotelu. To był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, zaraz po stanie wojennym, były pierwsze msze święte odprawiane i również były msze już odprawiane w Tarnawie Niżnej. To jest taki początek tutaj tego, tego życia sakralnego na tych terenach. Budowa kościoła, to jest takie moje świadectwo też, bo rzeczywiście to jest wielka łaska Boża, te kościoły tutaj mogły powstać. Muszę powiedzieć, że to jest, Pan Bóg nam tutaj błogosławił bardzo. To nie jest łatwa sprawa w tych warunkach, gdzie nie ma pracowników, nie ma mało, mało ludzi, tutaj są małe wioski, więc trudno by było na podstawie tych ofiar wybudować te kościoły. Ale rzeczywiście Pan Bóg nam błogosławił. Wiele ludzi się modliło w naszej intencji. Tutaj jestem bardzo wdzięczny i tym, którzy się za nas modlili, bo to jest, to jest wielka pomoc i Pan Bóg nam błogosławił, bo dawał nam dobrych ludzi, dobrych wykonawców i tak się wszystko układało, że mimo Takich różnych trudności udało się wybudować te, te dwa kościoły i to na chwałę Bożą i, i dla zbawienia ludzi. I tutaj jestem bardzo wdzięczny Panu Bogu i wiele trzeba jeszcze dziękować teraz za, za tą wielką łaskę, którą otrzymaliśmy. Dziękujemy Panu Bogu za wszystkie dary, łaski, dziękujemy za życie, dziękujemy za wiarę, za nasze rodziny, za bliskich naszemu sercu. Także dziękujemy za piękną pogodę, za ten śnieg, który tutaj mamy i za ten kościół. Niech to będzie wielkie dziękczynienie za dary Boże. Mszę świętą ofiaruję w intencji całej parafii, wszystkich, którzy u nas się modlą, którzy tutaj przyjeżdżają, prosząc o potrzebne łaski, błogosławieństwo Boże. Witam na mszy świętej parafian, gości, turystów, zapraszam do wspólnej modlitwy. Na początku Eucharystii przeproszę Pana Boga za nasze grzechy.